W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękuję Ci za spokojny poranek i za to, że znowu mogę zacząć dzień w Twojej obecności. Dziękuję za łaskę istnienia i za to, że trzymasz moje życie w rękach, nawet gdy sam się gubię. Dziękuję za noc, która przyniosła odpoczynek oraz siły, które odnawiasz mimo mojego zmęczenia. Dziękuję za ludzi, których dziś spotkam, bo każdy z nich jest okazją do miłości. Dziękuję, że jesteś wierny, choć ja wciąż uczę się tej wierności. Proszę Cię, Jezu, daj mi dziś łaskę dobrych decyzji, aby żadne z nich nie oddalało mnie od Ciebie. Proszę o mądrość w słowach, by były proste, spokojne i niosły dobro tam, gdzie jest napięcie. Proszę też o cierpliwość, abym nie reagował impulsywnie, ale potrafił odpowiedzieć sercem. Proszę o pokój wewnętrzny, który pozwala iść przez dzień bez lęku. Proszę, prowadź mnie tak, by moje życie stawało się odbiciem Twojego światła. Święty Franciszek Ksawery powiedział: Miłość nie polega na wielkich słowach, ale na wielkim poświęceniu. Te słowa przypominają mi, że prawdziwa miłość nie szuka rozgłosu, ale wierności w małych rzeczach. Uczą mnie, że moje codzienne obowiązki mogą stać się miejscem prawdziwej ofiary, jeśli wykonuję je sercem. Pokazują też, że nie trzeba cudów, by być Twoim uczniem. Wystarczy wierność w tym, co proste. Proszę, Panie, naucz mnie dziś takiej cichej miłości, która przemienia. W Ewangelii według świętego Łukasza czytamy: Jezus rozradował się w Duchu Świętym i rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, że objawiłeś je prostaczkom. To słowo przypomina mi, że serce proste jest bliżej Ciebie niż serce przekombinowane i zamknięte. Uczy mnie, że Twoja łaska dotyka tych, którzy nie stwarzają pozorów, ale przychodzą z otwartym sercem. Daje mi też świadomość, że nie muszę wszystkiego rozumieć, by iść za Tobą. Pomóż mi dziś patrzeć na świat bez komplikowania, z ufnością dziecka. Niech prostota będzie moją drogą do Ciebie. Panie Jezu, zanurzam w Twojej przenajdroższej krwi cały ten rozpoczynający się dzień, który jest darem Twojej nieskończonej miłości. Zanurzam w Twojej krwi siebie samego, wszystkie osoby, które dziś spotkam, o których pomyślę, czy w jakikolwiek sposób czegokolwiek o nich się dowiem. Zanurzam moich bliskich i osoby powierzające się mojej modlitwie.
Zanurzam w Twojej krwi, Panie, wszystkie sytuacje, które dziś zaistnieją, wszystkie sprawy, które będę załatwiać, rozmowy, które będę prowadzić, prace, które będę wykonywać i mój odpoczynek. Zapraszam Cię, Jezu, do tych sytuacji, spraw, rozmów, pracy i odpoczynku. Proszę, aby Twoja krew przenikała te osoby i sprawy, przynosząc według Twojej woli uwolnienie, oczyszczenie, uzdrowienie i uświęcenie. Niech dziś zajaśnieje chwała Twojej krwi i objawi się jej moc. Przyjmuję wszystko, co mi dziś ześlesz ku chwale Twojej krwi, ku pożytkowi Kościoła Świętego, jako zadośćuczynienie za moje grzechy, składając to wszystko Bogu Ojcu przez wstawiennictwo Maryi. Oddaję siebie samego do pełnej dyspozycji Maryi, zawierzając jej moją przeszłość, przyszłość i teraźniejszość, bez warunków i bez zastrzeżeń. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.